POW. Antek i Poppy Playtime. Streszczenie Poppy Playtime. Był sobie Huggy Wuggy, a szczerze to zacznijmy od razu od początku. Popa Plata #1. Popa Plata #1. Wchodzimy do korporacji Poppy Playtime. Popa Plata #2. Znajdujemy GrabPack, a dokładnie niebieską łapkę. Popa Plata #3. Idziemy sobie do Szlugiego Ługiego, czyli Hugiego Ługiego. Idziemy sobie, widzimy go i widzimy czerwony przycisk. Jak ja, nie wiem jak wy, ale ja nie wiem czemu, ale ja zawsze go naciskałem. Wtedy była muzyczka. I to był taki czerwony przycisk. To był taki czerwony przycisk. O, taki czerwony przycisk, jak teraz tutaj macie. I Poppy Playtime Chapter chyba 4, tak, 4. Poppy Playtime Chapter, znaczy #4. Idziemy sobie zasilić prąd. Poppy Playtime #5. Huggy Wuggy znika. Poppy Plata #6. No dobra, żart. Poppy Plata #6. Dalej sobie idziemy. Poppy Plata #7. Zdobywamy czerwoną łapkę. Poppy Plata #8. Zasilamy prąd. Poppy Plata #9. Otwieramy drzwi i z cienia wyskakuje nam Huggy Wuggy, czyli nasz szlugi ługi. Kurde, teraz chyba Poppy Plata #9. Tak. Poppy Plata #9. Huggy Wuggy nas, szlugi ługi nas zjada. Poppy Plata #11. Nie, to 11 teraz już? <laughs> Nie wiem, dobra, w każdym razie. Poppy Plata hashtag coś tam, coś tam. Uciekam, następna próba ucieczki przed Huggym Wuggym. Popa Plata zgaduje #12. <laughs> Nie wyzywajcie mnie za to, jak nie będę wiedział. Popa Plata hashtag, no, Popa Plata hashtag 12, albo tam 13, 12 dajmy. Uciekamy od Huggy'ego Wuggy'ego i jesteśmy na jakichś bieżniach, które są przymocowane do ścian. Sus! Huggy Wuggy spada. Popa Plata hashtag Poppy Playtime hashtag 13 Huggy Wuggy spada. Poppy Playtime hashtag 14. Idziemy sobie do pokoju dziwnego, w którym jest napisane go away, run, no, no, go away, run. Popa Plata hashtag 15. Otwieramy popa. Popa to inaczej Poppy, Poppy. No i tyle. <laughs> Dobra, teraz Popa Plata hashtag 18, znaczy 16. Wychodzimy z pokoju wytrzeźwień. Popa Plata hashtag 17. Mami Long Legs nam zabiera czerwoną łapkę. Popa Plata, Poppy Playtime hashtag 18. Poppy nam zabiera, znaczy mama długa noga. I ogólnie Mami Long Legs, ja mówię mama długa noga, mama długa noga zabiera nam Popa, czyli Poppy. Dobra, robimy tam różne testy, Popa Plata hashtag 18, robimy różne testy, Popa Plata hashtag 19, mama długa noga nie żyje, Popa Plata hashtag 20, Pop nas oszukuje, czyli Poppy. Mam nadzieję, że wam się podobało i chcecie więcej takich streszczeń.